Jesteśmy w sali posiedzeń sejmowych i tutaj są tak zwane ławy poselskie. I moim zdaniem w tych ławach, dokładnie w tych ławach, nie powinno się znajdować miejsce dla ludzi, którzy nadużywają władzy. Szczególną formą nadużycia władzy jest wykorzystywanie służb specjalnych, ale także policji czy innych służb mundurowych do celów politycznych. Szczególnie mowa tutaj o kwestii inwigilacji przez podsłuchy, przez czynności operacyjne, przez czynności techniczne i stosowanie podsłuchów, które nie są uzasadnione prowadzeniem e, spraw karnych czy rozpoznania kontrwywiadowczego, tylko są uzasadnione politycznie. To jest karygodne e, i na to miejsca nie powinno być. Ale tak samo prawo prywatności Polaków powinno być strzeżone. Nie powinno być tak, że te formy, nadzwyczajne środki, które państwo ma, ale nie powinno ich używać bez powodu albo zbyt łatwo. Muszą być bardzo głęboko uzasadnione powody. I właśnie dlatego jesteśmy za ochroną e, prawa do prywatności Polaków, obywateli, zwykłych ludzi, którzy po prostu chcą, żeby państwo nie zaglądało im do życia. A tego typu środki są tylko dla przestępców i dla wrogów ojczyzny.
Konfederacja, wolność i niepodległość.